Ze studia Voice House seria podcastów Sport in Brief to pięć najważniejszych wydarzeń sportowych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wybrał je subiektywnie Jakub Rusak, redaktor serii In Brief w Voice House. Najważniejszym wydarzeniem sportowym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego były Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Według opublikowanych w grudniu statystyk Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego sportowe zmagania w stolicy Francji śledziło prawie pięć miliardów ludzi na świecie. To absolutny rekord. Na temat igrzysk napisano też ponad dwieście siedemdziesiąt milionów postów w social media. Zareagowano na nie ponad czterysta pięćdziesiąt miliardów razy. Igrzyska były także sukcesem pod względem sportowym i organizacyjnym. Pierwszy raz w historii udział zawodniczek i zawodników w imprezie wyniósł dokładnie pięćdziesiąt procent. Pobito także siedemnaście rekordów świata, niektóre z nich na tle historycznych zabytków Paryża. Ponadto koszt organizacji imprezy był trzykrotnie niższy niż igrzysk w Tokio w dwa tysiące dwudziestym roku, a ślad węglowy o połowę mniejszy niż w Rio w dwa tysiące szesnastym. Nowością było także zastosowanie sztucznej inteligencji na masową skalę. Dzięki niej kibice mogli na przykład śledzić zawody w jakości osiem K, najwyższej w historii. A I dodatkowo zapewniła zaawansowane powtórki w trzy D i zwiększyła dokładność werdyktów sędziowskich. Więcej o nowościach technologicznych w czasie igrzysk w Paryżu posłuchacie w naszym felietonie na kanale Technologicznie. Bardzo polecam. Miesiąc przed rozpoczęciem igrzysk w Paryżu rozegrano także piłkarskie Mistrzostwa Europy. Impreza była w Niemczech na przełomie czerwca i lipca. Po raz czwarty w historii turniej wygrała Hiszpania. W finale pokonała Anglię dwa do jednego. Zawodnikiem mistrzostw został Hiszpan Rodri, a do tego reprezentacyjny kolega zrobił prawdziwą furorę. siedemnastoletni Lamine Yamal był na ustach wszystkich, a jego asysty i bramki były ozdobą całej imprezy. Na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego wystąpił także Cristiano Ronaldo. Dla Portugalczyka były to szóste finały mistrzostw w karierze. Żaden inny piłkarz nie ma na swoim koncie więcej niż czterech występów na tej imprezie. Ronaldo jest ponadto samodzielnym liderem klasyfikacji strzelców i liczby rozegranych meczów. To był trudny rok dla Igi Świątek. Według niej samej najtrudniejszy w karierze. We wrześniu w organizmie Polki wykryto niedozwolony środek wspomagający wykorzystywany w leczeniu chorób serca. Ustalono jednak, że substancja znalazła się w jej organizmie przypadkiem. Źródłem był zanieczyszczony lek nasenny. Igę zawieszono na miesiąc, przez co opuściła duże turnieje w Seulu, Pekinie i Wuhan. Międzynarodowa Agencja Integralności Tenisa ostatecznie nie stwierdziła istotnej winy Polki. Sprawie przyjrzy się jednak jeszcze Światowa Agencja Antydopingowa, która najpewniej odwoła się do Sportowego Sądu Arbitrażowego. Wtedy kara dla Igi może być dużo poważniejsza. W międzyczasie Świątek zakończyła współpracę ze swoim wieloletnim trenerem Tomaszem Wiktorowskim. Jej nowym szkoleniowcem został Belg Wim Fissette. Mimo licznych zawirowań Polka zdołała i tak wygrać pięć dużych turniejów, w tym wielkoszlemowego Rolanda Garrosa. Zdobyła także brązowy medal na Igrzyskach w Paryżu i przez większą część roku była pierwszą rakietą świata.
Historyczny moment w koszykarskiej lidze N B A. Nigdy wcześniej w ponad siedemdziesięcioletniej historii organizacji nie było przypadku, żeby w jednym meczu wystąpili ojciec z synem. Aż do teraz, dwudziestego drugiego października, w spotkaniu otwierającym sezon dwa cztery dwa pięć na parkiecie pojawili się LeBron James i jego dwudziestoletni syn Bronny. Obaj zawodnicy reprezentują barwy zespołu Los Angeles Lakers. Jamesowie spędzili ze sobą na parkiecie dwie i pół minuty, a historyczną chwilę określili pierwszym wspólnym zwycięstwem w sezonie. To całkiem fajne dla nas obu, zwłaszcza dla naszej rodziny. To zdecydowanie chwila, której nigdy nie zapomnę, skomentował w wywiadzie pomeczowym James senior, który ma więcej powodów do zadowolenia. Wspólny występ z synem był możliwy wyłącznie dzięki jego historycznej długowieczności sportowej. LeBron James pod koniec grudnia skończył czterdzieści lat, a obecny sezon jest jego dwudziestym drugim w karierze. Tylko jeden gracz przed nim rozegrał w N B A taką liczbę sezonów. FIFA ogłosiła gospodarzy kolejnych piłkarskich mistrzostw świata. W roku dwa tysiące trzydziestym będą to Hiszpania, Portugalia i Maroko. Cztery lata później turniej zorganizuje Arabia Saudyjska. Ta decyzja wywołała duże kontrowersje. Wątpliwości wzbudził sam proces wyboru. Saudyjczycy byli jedynymi kandydatami, którzy oficjalnie przedstawili stosowny wniosek. Do wyścigu miała także stanąć Australia razem z Malezją, Singapurem i Indonezją, ale ostatecznie kraje te poparły Arabię Saudyjską. Jedyny głos sprzeciwu wobec tej kandydatury wyraziła Norwegia. Nie miało to jednak znaczenia. Dla FIFA nie miało znaczenia także to, że Arabia Saudyjska od lat używa sportu, żeby wybielać swój wizerunek. Kraj zorganizuje mundial mimo kolejnych zarzutów o łamanie praw człowieka, tortury więźniów politycznych i udział w wojnie domowej w Jemenie. Organizacje pomocowe takie jak Amnesty International nazwały decyzję FIFA nieodpowiedzialną. To było podsumowanie roku w Sport in Brief.